Dzisiaj troszeczkę bardziej pochmurno, więc od da- dawna nie ubierałam długich spodni, leginsów, no od jakiegoś miesiąca. Ale dzisiaj naprawdę jest pochmurno i nie jest za ciepło. Idę właśnie na, na metro, na busa, bo długo myślałam nad tym, czy to zrobić, ale no to miasto, jego historia jest silnie związana z tą postacią. Na pewno wiecie, o kogo chodzi. Tu jest taka zasada w Medellin, ogólnie w całej Kolumbii, żeby nie wymawiać jego imienia i nazwiska, bo jak wiecie, wiele ludzkich tragedii się rozegrało przez właśnie tą osobę. Ale dzisiaj stwierdziłam, że poświęcę godzinę, dwie, żeby trochę się dowiedzieć i odwiedzić miejsca związane z tą niechlubną postacią. Mówiłam wam, że dzisiaj szaro, buro i ponuro. Może słońce się przedrze, ale jest dziesiąta. Jak, jak miałoby, to już by to zrobiło. Mgła się utrzymuje. Wyjątkowo mgliście. Nie za gorąco. Może dobrze na chodzenie. Akurat. Jestem na cmentarzu. Idę teraz zobaczyć grób. Powiem szczerze, czuję się bardzo dziwnie tutaj będąc. No ale jest to związane z historią Kolumbii i miasto. Groby Pabla, jego brata, matki i ojca. Takie kolejki gondolowe to coś normalnego w Medellin. Kilka linii łączy najważniejsze dzielnice i można taką kolejką przejechać się za trzy złote, więc jest to tanio, a widoki są cudowne. Zobaczcie.
Biblioteka imienia Tomasa Carrasquilla La Quintana. Kolejna biblioteka. Jest ich tutaj bardzo dużo i wszystkie mają raczej nowoczesne kształty. Nowoczesna bryła, połączenie betonu z zielenią. No już troszeczkę zaniedbana swoje lata widać, że ma. Dzień pomału się kończy, ale żeby dojść do mojego hostelu, to trzeba mieć trochę cierpliwości. Jeszcze wracając do hostelu, postanowiłam zajrzeć do parku bosych stóp, gdzie mieszkańcy miasta otoczeni zielenią, szumem wody mogą odpocząć od <laughs> tego zgiełku wiecznego. Są tutaj ścieżki, po których można chodzić właśnie boso i zażywać takiej relaksacji, odczuwania przyrody po kamieniach, po piasku, po wodzie. Więc bardzo fajna rzecz zaprojektowana z myślą o relaksie i ucieczce od spraw codziennych. Kolejny przykład połączenia nowoczesności z naturą. Jak widać, da się. I całkiem fajnie to wygląda. Słońce coraz niżej, a ja idę wypróbować te ścieżki kamieniste. Przemawiają do mnie. Już pomału zwijają, ale jeszcze udało mi się tutaj złapać na święta piękne dekoracje. Medellin w ogóle słynie z tego i warto tutaj być w grudniu albo początkiem stycznia, ale przed Bożym Narodzeniem miasto jest bardzo rozświetlone i ściąga turystów z całego kraju, którzy podziwiają te dekoracje. To nie są zwykłe iluminacje świetlne, ale całe instalacje artystyczne.
Mogę sobie tylko wyobrazić, jak to wygląda nocą. To u góry te sznurki to są lampki i wzdłuż rzeki takie iluminacje świetlne. Musi być naprawdę pięknie. Teatr Miejski. Bardzo duży budynek. Pewnie w środku piękny, no niestety nie mam czasu, żeby zobaczyć. Jeszcze w drodze do hostelu szybko skoczę do marketu. No i może powiem coś o tych marketach. Według mnie jednym z tańszych jest Ara. Jest też sklep, taki market D jeden, czy tam D jeden i Exito właśnie. Chociaż w Exito, Exito niektóre produkty są droższe. Zależy.
Moją rutyną stała się sałatka owocowa na śniadanie. Tutaj w towarzystwie jeszcze herbaty z koki z Peru, z limonką i owsianka.
Dzisiaj rano pokażę Wam trochę mój hostel. Tu jest taras na, na samej górze, który jest też kuchnią i takim miejscem do relaksu. Kuchnia dobrze wyposażona, sporo miejsca dla, do pracy z laptopami. No, ludzie podróżują i pracują. Można. Lecę teraz do miasteczka małego, takiej wioseczki. Już byłam w takiej, ale piękny. No mogła, mogłabym taki mieć. Pueblito Paisa znajduje się na wzgórzu Nutibara, którego wierzchołek ma tysiąc pięćset sześćdziesiąt dziewięć metrów. No i właśnie <laughs> zaczynam wędrówkę do góry. Trochę schodów jest. Dobre na, na trening. Znajduję się teraz w Pueblito de Paisa. Znajduje się ono na jednym ze wzgórz, z którego otacza się piękny widok na Medellin i na całą dolinę, w której miasto jest położone. Skansen ten zainicjowano w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, przenosząc tutaj elementy miejskie z miasta El Puñol, ponieważ zostało ono zalane, tworząc zbiornik Puñol Guatapé, który teraz jest jedną z atrakcji okolic Medellin.
Pueblito Paisa to doskonały przykład architektury regionu Antioquia, więc warto tutaj y, przyjść lub przyjechać, żeby zobaczyć kolorowe budynki y, właśnie tego regionu. Jak przeniesiono tutaj różne budynki. Jest tutaj między innymi zakład fryzjerski, szkoła, dom parafialny, kościół i różne sklepiki z rękodziełem. Jest także muzeum i teatr miejski. Budynki pochodzą z dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Można tutaj podziwiać różne przykłady architektoniczne. Jest tu kolorowo. Zaaranżowano przestrzeń do relaksu, sportów. Park jest wart na pewno odwiedzenia i co ważne, jest bezpłatny. Nie tylko architektura jest tutaj warta podziwiania, ale także liczne okazy przyrody. Park jest bardzo zielony i sprzyja różnym sportom, ćwiczeniom, co też czynią tutaj ludzie. O właśnie tam na dole teraz jest gimnastyka. Pomnik José Horacio Betancura, przedstawiający wodza Nutibara razem z wojownikiem, i u jego stóp jest puma, która jest symbolem odwagi i mocy. Znajduje się tutaj także Muzeum Miejskie, w którym możemy się dowiedzieć wiele ciekawostek o historii regionu. Nie ma za dobrej widoczności. Mleko. A tam tych wzgórz już nie widać niestety. Z widokiem na Medellin, bo zaraz lecę do hostelu po plecak. Wzgórze Nutibara to jedno z siedmiu wzgórz, które otaczają Medellin. Powiem wam tyle. Medellin, kosmos. Naprawdę miasto zrobiło na mnie duże, duże wrażenie i mam wrażenie, wrażenie, wrażenie. Myślę, że tutaj mogłabym zamieszkać.
Jest to teren chroniony, na którym znajduje się właśnie miasteczko Paisa. Jest tutaj wiele ekologicznych tras. Można obserwować różne gatunki zwierząt. Jest to schronienie dla ptaków. Właśnie takimi nowoczesnymi konstrukcjami jest wypełniony ten park. Jest dużo rozwiązań dla sportowców, siłownie na wolnym powietrzu. Można tutaj y, rozkoszować się ciszą, z dala od zgiełku miasta. Chociaż jak się wsłuchacie, to usłyszycie tętniące gdzieś tam życie. To jest niesamowite, jak niektóre miejsca do nas przemawiają. I Medellin tak właśnie zrobiło ze mną. Jest tutaj kilka rzeczy, które mogą denerwować, albo przynajmniej sprawiać dyskomfort, ale jest znaczna ilość tych pozytywnych rzeczy, która przeważa na korzyść tego ogromnego miasta. Ale cacko. No i mój hostel nazywa się Międzynarodowy Dom. I tutaj się wpisuje hasełko i wchodzimy. Właścicieli tu nie ma. Znaczy no ogólnie są, ale... Hola.
Hola, ¿cómo estás?
Nie, muy bien, gracias. Mój pokój ośmioosobowy. Teraz trochę bałagan, pani sprząta. Z, razem z łazienką. Dla ośmiu dziewczyn, kobiet. dwadzieścia złotych noc. Kawałek trzeba dojść do atrakcji, ale spoko. I w drodze na dworzec północny. Z tego dworca na ten dworzec przyjeżdżają autobusy z północy, czyli z Santa Marta. I stąd też z tego dworca można jechać do e, między innymi Guatapé, Santa Fe Antioquia, Jardín, Jericho i innych e, mniejszych miejscowości, czy większych. Dworzec jest sporych rozmiarów, bo musi obsłużyć dwuipółmilionowe miasto.